Teraz.
A, to w ten deseń. Patrz. Widzisz, a ja się nie interesowałem tak nigdy.
Ja też nie.
Proszę bardzo, trochę maluszków.
Gdzie oni jadą? To jest właśnie twój sąsiad. Na tor jedzie. Tak, na tor.
Proszę, proszę.
No proszę bardzo. I prezes udziełu.
To jest serii walka ogień!
A tu Grociu na torze? Poszedł.
Mam zapalniczkę.
On mnie też musi podwieźć, znaczy przewieźć.
Co?
Kroczy, bo jeszcze nie jechałem tym jego cudem.
Ej. Z Piotrem też nie jechałeś. Nowy silniczek.
No, to sobie tam Piotra silniczek, ja popatrzę, bo jestem ciekaw, czy mu się mm, spoci.
Oto.
Na razie jest ładny.
Oto proszę bardzo.
Chcesz ogień?
Znaczy to będzie grill?
A czekaj, ja zadbałem sobie o...
Grill czy ognisko?
Ja mam.
To będzie grill, to będzie Hardcore Grill dwa.
Mogę ci pomóc.
Na motodromie. Tu oto zgromadzeni są. Grociu szaleje.
Dobra, rozpalamy.
Uwaga, proszę bardzo. Panowie udziełu.
Zresztą atakuj ze wszystkich.
A! Czekaj, większy
Lekka,
Wiesz co?
płomień musi być.
lekka panika.
Chcesz trochę pawulonu na zmiękczenie?
Coś wam nie idzie.
Z takim płomyczkiem to se można.
Ale proszę bardzo.
Idzie, idzie.
Jak w szapognidzie.
No czekamy chwilę. Trzy złote za ogrzanie rąk.
Jak koksowniki, słuchajcie!
Pięć złotych za suszenie tych skarpetek.
To galerianek jak przyjedzie.
Dobra, teraz.
O.
Idę do ludu.
Ja nawet u siebie wziąłem na gumę, związałem. Dokumentuj.
Żeby nie było, że na spocie nic nie było naprawione.
No, spot bez naprawy to spot stracony.
A jak samopoczucie?
Co?
No, po wczorajszym.
A dlaczego źle? Dobrze.
Nie, <laughs> ja powiedziałem, że źle. Dlaczego założyłeś od razu, że źle?
Ale czekaj. <laughs> Właśnie, powiedz mi, gdzie znajdziemy te zdjęcia, czekaj.
Jeszcze ja je znajdę, no i...
Od pani fotograf.
Nie wiem, znajdę je i podeślę.
W domu byłeś o której?
Nie wiem, o czwartej?
No ja też o czwartej, o dziewiątej wstałem.
Się nazywa heroiczna walka o...
Heroiczna to by było, jakby jeszcze padało.
Piec nie za ciekawie wygląda, no ale... Przeżył co swoje, prawda?
Niewiele kosztował.
Hmm, dwa złote na złomie. <laughs>
Po, oprzyj sobie tu o coś.
Tym sposobem to każdy umie.
Okej. <laughs> To było kolano.
To się nazywa brutalna siła.
Sposobem to każdy umie, wiesz, czasami musisz...
Teraz to już będzie ciężko. A nie, idzie, pa.
Żeby się nie rozleciała kiełbasa.
Żeby ten... Żeby się patyk nie rozleciał.
Ale patykę sobie znajdę nowy, a... Zrobimy na razie tylko dwie. Żeby by były dwie dla mnie.
Dla ciebie.
O.
No i co? Aha.
Teraz tak.
Za krótki jesteś, kolego.
Zakłady. A wiesz co z boku? Coś wykombinuj z tymi może żeberkami.
Na mój gust to ona spadnie.
A jak spadnie, to jest twoja. <laughs> Deal?
Ale cieplej jest. Nie ruszaj kika.
Nie, słuchaj, różki jedz.
Dzisiaj jeszcze nic nie jadłem. Dzisiaj jeszcze nic nie...
Uuu.
A czemu ty każdemu to powtarzasz?
No, żeby widzieli, jaki jestem zaangażowany.
Tak, ale zjadłeś aż dwa kawałki pizzy w nocy. <laughs>
No dobrze, zjadłem dwa kawałki.
Tak to było dwa pięćdziesiąt to ja zjem dwa, tam pięć.
Chcesz wywalić te kiełbachy?
Nie chcę, żeby się piekły jeszcze jakieś.
O, Ada.
Może otwórz ten.
Cześć, Adaś.
Witam, Adam.
Cześć, tak?
Witam, Adam, Adam, witam, witam, Adam. A, liczył na to.
Mm. Gratulacje.
Fungowany to...
Wygoń
Tak, widzę taka porcelana.
Słuchajcie, jest sprawa.
Nie, nie dostaniesz
Byłem przed chwilą, byłem przed chwilą na dywaniku u tego, u Doldera.
Nie kopij tylko
Ale my byliśmy wcześniej.
Tak?
I wszyscy wiedzą, tylko ty teraz
Tak, to trzeba ogarnąć kuwetę. Trzeba ustalić
Do kuwety robisz?
Co?
Nie.
Każdy robi jak lubi.
No to skoro wiadomo, no to pytanie, jaki harmonogram ustalamy co jak.
Ej, weź nie ten teges, tylko się sam weź trochę do roboty.
Tak? Sam mam zapierdalać wszystko?
A zapierdalać ostatnio ile, no? No ile? A gadasz, no.
Chujem na rozum bez obrazu się zamieniłeś?
Weź się człowieku otrząśnij.
No to kurwa ty też już trząśnij. Sam mam zapierdalać.
Tak, sam masz zapierdalać.
No to pierdol się, jak mam sam zapierdalać. Nie chcę mi się z tobą debilu kłócić.
No to, to idź, <laughs> idź już naprawdę.
Kurwa.
Jest każdy...
Jesteś kurwa gnoju młodszy ode mnie i chuja.
A ty jesteś młodszy, ale rozumiem, no to idź sobie już, no. Na forum się napisze i każdy będzie się ogarnie, będzie wiedział co kiedy robi. i wtedy, no, A nie będziesz podchodził do grupek i każdego z osobna pyta.
No dobrze, to kurwa harmonogram ustalamy. kurwa, kiedy?
Zapytasz się dwóch osób, ale następnym nie pasowało.
No to ustalamy kurwa kiedy.
Tak, on jest taki zawsze.
Kiełbaskę.
Nie, nie, ja byłam pierwsza.
Jedyną kiełbaskę, którą masz, to masz tu. Więcej możesz
Max?
Dzięciu.
Zabezpieczone. A co mówił ten
Mi się wydaje...
Daj mu tą bułeczkę.
Co Peter mówił? Nagrałeś co mówił Peter?
Tak, wszystko jest.
To puścisz mi, bo ja chcę usłyszeć co on mówił, bo nie słyszałem.
Nie, ja mu nie dałem dojść do głosu w ogóle nie tak.
Aha.
Co ty robisz? Bo kij się zaraz łamie.
Co mówię ci, bo już czerwony zaczyna robić, także.
Idzie.
Oceniam bezwładność.
Okej, ten, trzeba już wziąć
Ale ocenię wytrzymałość patyka, wiesz?
E, tam.
Już jest zwęglony.
Ale to zwęglona, spalona.
Ale jak spadnie, to jest moja.
Prawie gotowe, prawie gotowe.
Znaczy i tak się ze mną Max będzie.
Nie odwrócę się na takie pukanie.
Ja już
Teraz nie
Ja cię mogę puknąć gdzie indziej.
Ale bo...
Wyjmuj na karton!
Czekaj, jak to mówiłem, Max?
Kładź tu!
Trzymasz żar.
Kładź tutaj.
Czekaj, ale jak to było, ta co spadnie jest dla nas, tak? Jak to było?
Jeszcze ma półtorej.
Rzekło.
Co, jedziemy do McDonalda, co?
Było.
Ja się do tego nie wtrącam, nic o tym nie wiem, nie ma mnie tu.
No dobrze, to będzie ten. Bo...
Pogadaj z Piotrem. Ja nie wiem nawet, nie wiem kto odpowiedzialny jest, kto z kim rozmawiał, jaki był zakres obowiązków.
Weno, bo stygnie, ej.
No ile mogę? Zrobić już to zdjęcie?
Co? To film leci.
Także generalnie to...
No siema, świetco.
Dobry dzień.
Mateusz. W przyszłym tygodniu przyjedziemy i
To już idzie. Nagrywa się przy okazji <laughs> i będzie polem.
Tak, przyjdzie tu w sobotę, bo sobie
Co? To nagrywać.
Padła i Max mi obiecał, że jak padnie, to będzie moja.
Bawi się zoomem.
Tak to się nie...
Na krzywego się
A gdzie... A masz bułeczkę?
Ale no nie, ale
Test numer dwa.
Bez bułeczki nie wejdzie.
No bułeczka gdzie jest? No daj pół bułeczki, no.
Bułki ma w samochodzie, leć.
No co?
To dzisiaj mam oficjalne zamknięcie sezonu, tak?
No w końcu sam porównałem.
Lodówce nie mogę zostawić?
No nie może to się cały czas naprawdę nagrywa. A także...
To jest cały czas leci, bez przerwy.
Masz, gdzie masz Sylwię?
Zapierdala.
Adaś?
Dzień dobry. Chciałem powiedzieć, wskoczyło mi zimno Arystotelesa.
Do... Na imprezę się szykuję.
No ładnie.
I bez niego. <laughs> Co tam, nie?
Też ostatnio byłam bez Piotra.
Ale wtedy ja też poszedłem.
To działa dwie strony.
Nie, bo to jest studencka impreza, mnie nie wpuszczą, nie? Ja nie jestem... Moje, twoje, nasze.
A, nie pytaj.
A nożyk?
Kurde, ty się
To nie mój! To Maxa.
Kelner! Kelner!
Może być bez nożyka, no jej.
Aparatu. Ja nie mam aparatu. Maxa napisałem, że nie miał.
I potem wszyscy pójdziemy jeszcze umyć zęby.
Masz czapeczkę?
Dwa kilo kiełbasy.
No weź tak ładnie rozebrać grzybek.
Próbuję, ale nie chcę zmarnować.
Dobra,
Przeszkadza ci naturalne drewno.
Dobra, trzymaj dalej, co nagrywaj. Znudziło mi się.
Teraz ja będę.
A, dobra, to nagrywaj.
Teraz ja będę.
Leci cały czas?
Cały czas.
Aha, dobra.
Jeszcze dwie, dwie minuty i trzy sekundy zostały.
Jak to? Ale
No, bo, bo to już się nagrywa ze dwadzieścia minut.
Nie, faktycznie tutaj czas ucieka. No zobacz, widzisz?
No widzę, przecież ja nagrywałem jako pierwszy.
Czekaj, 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 czekaj.
Ale że to jest limit na ten, na dane, czy co?
Nie wiem, Maxa musisz pytać. No jego aparat, tak? Nie wiem, Pornosy trzyma.
Wszystko nagramy. Ej, a przybliżasz się jakoś tutaj specjalistycznie?
Co?
Grociu, masz... E, Grociu, podstawowe pytanie co tydzień na spocie. Grociu, Grociu, masz nitro?
Co nie, butla poszła do napełnienia, jutro będzie.
A, cholerka.
Że jedziemy jutro na zakręt, nie?
Aha, no dobra.
A na co się dzieje jeszcze w ostatnim czasie?
Nie wiem, nie byłem ostatnio.
Właśnie, to jutro jedziesz czy nie? A jutro gdzie?
Jutro jest
Masz wielkiego wągra na nosie.
I o której?
Smakuwa.
Zazwyczaj od dziewiątej, dziesiątej.
No dobra, no to o, dziewię- o dziewiątej będę zobaczyć.
Pozdrowienia od dzieci głodujących.
Tylko...
No dziewiątej możemy jeszcze nie.
Uciekacie?
No nie wiem.
Do zobaczenia za dwa miesiące.
Wiesz, gdzie jest Puszkina? Tak jak Kopcińskiego, Znaczy Śmigłego
Bo w czwartek wynoszę się stąd.
Gdzie jedziesz? Gdzie jedziesz?
Wynoszą się za granicą.
Co wy wszyscy z tą granicą?
Nie, bo jadę do siostry pomóc jej.
A, spoko.
Bo ona tam potrzebuje. A że nie mam nic lepszego do roboty, to...
Ale musisz być w styczniu.
No nie, no ja na Sylwestra to wracam.
Nie, ale nie na...
Ten. Się patyk nie lubię.
Zrobimy na razie tylko dwie, żeby by były dwie dla mnie.
Dla ciebie. Na mój gust to ona spadnie.
A jak spadnie, to jest twoja. Deal?
Nie, słuchaj, różki jedzie.
On jest taki zawsze.
Kiełbaskę.
Nie, nie, ja byłam pierwsza.
Zwęglona,
Ale jak spadnie, to jest moja.
Już, kij się zaraz łamie. Ma półtorej.
Rzekło.
Co, jedziemy do McDonalda, co?
Trzymasz żar. Kładź tutaj.
Weno, bo stygnie, ej. Padła i Max mi obiecał, że jak padnie, to będzie moja.
Bawi się zoomem.
Obiecałeś.
Co?
No ale no nie, ale bułeczka.
Test numer dwa.
A masz bułeczkę? Tej, ten, trzeba już wyjąć bułeczkę.
Ale ocenię wy się wydaje.
Daj mi tą bułeczkę.
Nie wiem, Pornosy trzeba.
Wszystko nagrane. Ej, a przybliża się jakoś tutaj specjalistycznie?
A, nie pytaj.
A nożyk?
Kurde, ty się
To nie mój! To
Kelner!